Zapraszam wszystkich do kuchni Marioli. Moje przepisy są łatwe w przygotowaniu, smaczne i niedrogie. Witajcie wszyscy w kuchni Marioli. Dzisiaj przygotujemy wspaniałe pierogi ruskie. Są przepyszne. Zapraszam na krótki filmiki do wspólnego przygotowywania tych pierogów. Dokładna lista składników właśnie się Państwu ukazuje. Do misy robota wsypuję mąkę. Do tego szczypta kurkumy, jedno jajko, około czterech łyżek oleju, ja wleję na oko. Zakładamy hak, będziemy wyrabiać. Do ciasta wleję gorącą wodę, ale nie wrzątek, to jest gorąca woda z kranu. I będziemy wyrabiać ciasto. Ciasto już się pięknie wyrobiło. Teraz przełożę je na stolnicę i pozostawię na dziesięć minut, aby odpoczęło. Lekko je zagniatam, formuję i przykrywam szklaną miską. Wędzony boczek i cebulę drobno kroimy. Boczek i cebulę podsmażamy. Dodajemy tutaj trochę smalcu, sól i pieprz. Mieszamy. Boczek z cebulą pięknie się podsmażył. Zakręcamy gaz i pozostawimy, żeby trochę ostygnął. Ziemniaki ugotowałam, przecisnęłam przez praskę. One są zimne. Teraz dodaję do nich pół kilo twarogu. Twaróg półtłusty. Do tego sól, około łyżeczki, pieprz do smaku, nie za dużo, troszeczkę. I tutaj dodajemy nasz podsmażony boczek z cebulą. Całą masę należy dobrze wyrobić. Użyję do tego tłuczka do ziemniaków. Farsz na pierogi mamy gotowy. Należy go jeszcze spróbować, ewentualnie dodać soli i pieprzu. Ciasto wałkujemy, dzielimy na porcje, wałkujemy kółeczka i zlepiamy pierogi. Technika zlepiania pierogów oczywiście jest dowolna. Ja zlepiam je tradycyjnie, tak jak dawniej mama, babcia sklejała pierogi. Pierogi wrzucamy na posolony wrzątek, gotujemy je pięć minut, licząc czas od wypłynięcia pierogów na wierzch wody.
Następnie odcedzamy je i polewamy zimną wodą. Pierogi wyjmujemy z wody, płuczemy pod bieżącą wodą, układamy na talerzu i takie możemy podawać okraszone cebulką lub całkowicie studzimy i podsmażamy na oleju na złoto. Na pierogi rozkładamy podsmażoną cebulkę i podajemy. I tak wyglądają w środku pierogi ruskie. Ciasto delikatne, farsz bardzo smaczny, ziemniaczano-cebulowo-serowy, przepyszny. Tak wyglądają w środku i już je spróbujemy. Mhm. Bardzo smaczne, delikatne ciasto, również delikatny farsz, mięciusieńki, mokry w środku. Przepyszne pierogi ruskie. Polecam Państwu mój przepis. Boczek i cebulę do farszu mielimy drobniutko albo kroimy, tak aby nie przebijał on podczas lepienia pierogów tego ciasta. Dlatego musi być drobniutko skrojony i podsmażony. Wtedy ten farsz jest bardzo, bardzo smaczny. Moi drodzy, subskrybujcie kanał, będziecie na bieżąco z moimi filmikami. Ja już dziękuję za obejrzenie mojego filmiku i zapraszam na kolejne.